Ferdynand Ruszczyc to postać, to malarz, o którym chciałbym opowiedzieć w tym i w kolejnym odcinku. Jedna z najwybitniejszych postaci polskiej sztuki, polskiego malarstwa przełomu XIX-XX wieku. Urodził się w roku 1870 w Bogdanowie na ziemi lidzkiej i zmarł w Bogdanowie w roku 1936, a zatem żył 66 lat. Rodzina Ruszczyców związana była z Bogdanowem przez wiele lat. Utracili ten majątek w wyniku represji po powstaniu styczniowym, musieli się przenieść do Mińska. Tam młody Ferdynand rozpoczął naukę. Możemy dodać, że miał jeszcze czworo rodzeństwa, to wszystko były siostry jego, czyli były cztery dziewczynki i najmłodszy właśnie Ferdynand. Na szczęście rodzina Ruszczyców odzyskała swój majątek w roku 1888, mogła tam powrócić i nadal gospodarować. Tymczasem Ferdynand rozpoczął studia prawnicze w Petersburgu. Studiował może bez większego przekonania. Ciągle go ciągnęło do sztuki. W roku 1892 zmienił kierunek studiów, przeniósł się na studia do Szkoły Sztuk Pięknych, którą ukończył w roku 1897. Co ważne, jego mistrzami, jego nauczycielami w Petersburgu byli wybitni rosyjscy malarze, pejzażyści Iwan Szyszkin i Archip Kuindżi. No to oni, można powiedzieć, stworzyli malarstwo Ferdynanda Ruszczyca, to znaczy zainspirowali go, czym się należy zajmować, jak traktować cienie, jak malować pejzaż. Ferdynand Ruszczyc był zakochany w swoich terenach, w swoich ziemiach rodzinnych, gdzie odnajdywał właśnie ten pejzaż, gdzie potrafił odnaleźć takie barwy, które po prostu w sposób mistrzowski oddawały piękno tej ziemi. Po studiach Ferdynand Ruszczyc wyjechał do Warszawy, tam się angażował w działalność miejscowego warszawskiego środowiska malarskiego, tam wystawiał swoje prace. Co roku wystawiał także prace w Petersburgu na takich zjazdach absolwentów Szkoły Sztuk Pięknych z miasta nad Newą. I w tym czasie, można powiedzieć, przeżywa taki niezwykły boom rozwoju swojego talentu malarskiego. Maluje bardzo wiele obrazów. W roku 1908 z innym wybitnym malarzem Józefem Mehofferem stworzyli wystawę malarstwa polskiego, która została zaprezentowana w Wiedniu. Co ciekawe, Ferdynand Ruszczyc w roku 1908 ma wówczas zaledwie 32 lata, namalował wówczas ostatni obraz olejny. Namalował obraz, który był zakończeniem, można powiedzieć, pewnego etapu w jego życiu artystycznym. Nie wiemy dlaczego, jaka była przyczyna tego, że zaprzestał właśnie jakby tej dziedziny sztuki, zajął się czymś innym, zajął się organizowaniem życia kulturalnego, zajął się innymi rodzajami, formami sztuki. Ten okres malarstwa Olejnego kończy się w wypadku Ferdynanda Ruszczyca na roku 1908. W czasie I wojny światowej majątek Bogdanów przechodzi różne koleje dziejów. W latach 1916-1917 stacjonuje tam wojsko niemieckie. Rodzina Ruszczyców musi się skurczyć, zawęzić tylko do dwóch pokojów. Ferdynand Ruszczyc wkrótce przystępuje do Wojska Polskiego, choć już nie jest młodzieniaszkiem. Ma wówczas 47-48 lat, ale jednak służy Wojsku Polskim, bierze czynny udział w walkach o odzyskanie niepodległości. O tym, co wydarzyło się w życiorysie Ferdynanda Ruszczyca w okresie międzywojennym, w kolejnym odcinku.